Przyklęknij na podłodze, a twoje stopy i kolano niech stworzą na niej trójkąt. Unieś wyprostowane ramię z ciężarkiem do góry, drugą ręką ześlizguj się powolutku po udzie, aż dłoń dotknie podłogi. Jednocześnie cofaj biodro do tyłu na stopę, na której klęczysz. Wykonaj około 5 powtórzeń na każdą stronę. Możesz sobie utrudnić całe ćwiczenie poprzez zejście dużo niżej, więc zamiast opierać się na dłoni, spróbuj oprzeć się na przedramieniu. Następnie ustaw stopy równolegle, tym razem już noga, na której klęczysz, nie jest skręcona do boku. Początek ruchu prawie taki sam, zjeżdżamy dłonią po udzie, jednak tutaj zwiększają się wymagania, jeśli chodzi o rotację kręgosłupa. Cały czas wzrok utrzymuj na wyprostowanym ramieniu. I po raz kolejny progresja, czyli zejście na ugiętym ramieniu do podłogi. Tutaj już te wymagania rotacyjne oraz mobilnościowe dla biodra są dużo większe.